No, no.
No siema widzowie, dzisiaj zrobiłem podróbkę Pet Simulator X i to jeszcze chińską. Patrzcie, specjalnie ustawiłem, że ma się sto pięćdziesiąt F P S-ów, ale walić to ping tysiąc pięćset, bo to ma być ponoć chiński serwer. Więc patrzcie, zrobiłem, załadowałem tutaj parę rzeczy i możecie kopać, więc diamenty możecie wszystko robić. Czekamy, aż Fexo do nas dołączy. I tutaj jest tak ogólnie, idziemy i tam jest ukryta rzecz. W sensie tak myślę, że tu jest ukryta rzecz. Mamy tutaj rzeczy, ale to nieważne. Tutaj coś jest chyba, wydaje się. I, no i tutaj macie dziwne rzeczy, serio. Ale jajek się nie da otwierać, ale możecie bez petów. Ten. Tylko tu widzicie, nie mamy tylu końców, nie mamy poza tym. No, więc się nie da na razie. Ale jest sekret na mapie. Ta skrzynka się zbagowała i się nie da. Tutaj jest smok, który sobie śpiewa. To wbijasz Fexo czy nie? A dobra, Fexo gdzieś poszedł, to ja robię cięcie i, i czekamy. Dobra, widzowie, jesteśmy. Fexo powiedział, że trochę zaraz dołączy. I słuchajcie, Fexo nie wie, że tu jest...
Tak.
Może wiesz, że jest tu jakaś ukryta rzecz na mapie, ale musisz uzbierać bardzo dużo coinsów, żeby otworzyć. Powiem ci tyle. To są, jest, to są ukryte jajka, z których możesz pety otrzymać. No ja się resetuję. Ogólnie wszystko działa jak ma działać. Pingu mam tysiąc pięćset, tak naprawdę to jest fejkowy ping, bo to jest, serwer jest zrobiony pod kontentem, że on jest chiński. Jajek się chyba nie da. A nie, da się. Mam peta. Mam peta. Da się. Więc jak widzicie, wszystko działa. Da się pety otwierać, ale musicie na to uzbierać monety. Żeby otrzymać pety, ja już sobie wydropiłem tu peta, który tak mam, mogę mieć ich sto, ale mam je dopiero jednego. I tutaj jest, odzywasz się, czy ty, czy ty coś robisz?
Jest.
Ja już lecę, ja już lecę.
Dobra, ja mam petsa. Peta, uzbieraj sobie trzysta lub... U, patrz, patrz, kliknij na przykład w ustawienia i kliknij ten. Ja mam już peta, na przykład patrz. Kliknij w coś na przykład i widzisz, możesz to kopać. Więc chcesz, to uzbieraj sobie na to, bo ja mam już jednego peta, bo jajko przed chwilą otworzyłem. Czekaj, ja ci... No i z- pozbieraj może...
Cze.
Prezenty otwieraj, ci powiem. Prezenty otwieraj, bo one dają najwięcej.
Okej. Ja też chcę trochę pograć.
No, o, już możesz iść odebrać pierwszego peta.
I like money X D.
Czyli chcesz, to możesz...
Ej, jak ty tak dobrze zrobiłeś tę grę?
Normalnie. Użyłem zestawów. Weź tu i kliknij, tutaj kliknij E. E kliknij. I ci powinno jajko wtedy otworzyć.
Nie naciskam nic, po prostu naciskam.
A.
O, coś dostałem, Golden Bun.
Ja dostałem doga jeszcze. No mam dwa pety, doga, bany.
Otwieraj bani.
No powiem ci, jest sekret.
To nic.
Jakby co, następna kraina kosztuje dziesięć koła.
Kto, kto mi powie, czemu tam jest drabina? Tam jest sekret.
No ale tam, chodź, chodź za mną.
No.
Ja wyłączam na razie pety. Bo tam ogólnie są sekretne jajka, ale tutaj są sekretne jajka, bo tam jest easter egg. Ja dam wam linka w opisie. Klikasz interact i tu masz jajka. Ale nie stać nas, bo nie mamy tylu monet.
Ale to jest niemożliwe.
Możliwe.
Ta gra w ogóle się zapisuje, czy nie?
Nie wiem. Jeszcze nie wiem, ale chyba nie.
Czemu to jest napisane? To czemu to jest pokazane kliki wymieniaj na pieniądze, co?
Nie wiem. Ale wiemy już na pewno, że działa.
Zaraz idę kupić nowy kraj.
Dawaj.
A gdzie, gdzie, gdzie są te nowe coiny? Znaczy te inne.
Nie ma na razie fantasy coinsów. Yy, musisz najpierw chyba odblokować.
Ale to...
Serio.
Fantasy World?
Te worldowe coinsy są, bo... Aha.
O nie!
Dałbyś mu...
Napiszę mu
Ej, zbie... ja zbieram, ja zbieram dziesięć koła diamentów, bo ja chcę ten V I P, bo tam jest ciekawie.
P You have tysiąc pięćset lakhs. It's ping. No mu napisałem, że to jest chińskie Pet Simulator. Bo to jakby ja, ja tu nie masz tak naprawdę tysiąc pięćset pingu, tylko ja ustawiłem tak, żeby to było niby zrobiona gra pod, pod ten, pod, yy, pod z, z kraju chińskiego. Ja admina tu nie dodałem, mogę mu dać.
To się robią, jaka to jest super gra.
Ale ty już możesz nowy kraj kupić.
Ej, X... Ej, X D, odkryłem super rzecz. Super, super, super. Super, super, super.
No wiem, właśnie. Ja zapomniałem, że mogę parę rzeczy naraz. I tu V I P-a, tu możesz kupić za dziesięć tysięcy gemów V I P-a.
To jest super. Ja właśnie chcę kupić V I P sobie. Ej, to mi się niszczy, czy się nie niszczy?
Niszczy, bo to nie jest tak jak w Pet Simulator, bo to jest tak naprawdę zrobione na kontencie Pet Simulator X plus Pet Simulator dwa. I pod Pet Simulator. Są wszystkie wersje Pet Simulatora.
Nie coinów, jak... I nie dostaję.
Ja chodzę i zbieram. O, prezencik. A tutaj jest arena jakaś, której nikt nie zauważył, więc ja se stąd pozbieram może monety. Bo nikt tego nie widział nawet i nie chciał z tego zbierać. Nikt nie zebrał nic. Dosłownie nic. Ja już wszystko stąd zbieram. Dobra. Ale jak uważasz, jak mi to wyszło?
Tym więcej naciskasz. Ja myślę, że super ci to wyszło. <laughs>
No dzięki. O, oj, tutaj jesteśmy w statystykach najlepszych. Widzisz?
Ja jestem.
Ty jesteś pierwszy, a ja jestem drugi. A w jajkach, a w jajkach to ty jesteś drugi, a ja jestem pierwszy.
Ja ten to nawet mam.
A, a w gemach ty jesteś pierwszy, a ja drugi.
Bo ja w jajkach nie. Ej, ja idę kupić gemy X D, bo ja na co?
Czemu ten twój...
Jak? O!
Ten Kamil chyba nie zna podstaw Pet Simulatora.
O!
Żeby... Bo on chyba próbuje jakoś otworzyć jajko, a się nie da. No w sensie on nie może, bo... No on chodzi po mapie i... Wyszedł z gry. Za chłop.
Patrz! Uf.
<laughs> Pa ile mam gemsów? To nie scam.
No wow.
<laughs> Nie wiem, po co te gemsy.
Zresztą sobie ja zbieram w sumie na nową krainę.
Idę do Jurassic World. Dobra, niszczymy tę wielką skrzynkę. Czy to, to, ta gra jest taka dopracowana jak oryginalny Pet Simulator.
Jakby to ma y, interfejs z Pet Simulator dwa chyba, wydaje mi się, przerobiony na Pet Simulator X. Ty, tu są drzwi otwarte.
O
Dopiero to zauważyłem. Tu są otwarte drzwi, ale one nic nie dają. Myślałem, że tu też jest ukryty jakiś easter egg, ale niestety nie.
X D już się nigdy nie pojawi.
Ale już znamy jednego easter egga. Jakby co to jajek... Jajka są trochę bez sensu, bo one ci tylko dają, no wiesz, w tej grze, bo ty możesz be, bez tego kopać.
Pet.
Więc jajka są trochę useless.
No wiem właśnie. Ale ile ja mam gemów? Wow. I ja jeszcze X D. Dobra, tu jest wielki safe. Próbuję go rozwalić. Ten safe ma gdzieś H P?
Wszystko możesz robić.
O, nie wiem, czy ten safe miał jakieś H P, ale skoro dostałem pieniądze, to miał. Tak dopiero pomalutku sobie leci.
Ja tu chyba dodam admina.
Nie dodawaj admina. Ale jak to tak dobra gra jest? Co się dzieje? Ej, to serio działa! Nie, tylko nie co. Jak mam złą ilość coinów, to nie mogę przejść. To jest po prostu, nie wiem.
Ja idę rozwalać.
Można coś za te diamenty? Można coś za te diamenty, bo nie wiem, jakby wiesz, po co mi są.
Krainy V I P a są chyba za, za to, wiesz?
Tylko za V I P a, a w V I P ie po prostu jest nudno, bo tylko tam tylko zbierasz diamenty. I co ci dodają te diamenty? Nic.
Ja se zbieram rzeczy X D.
X D, czemu to jest fantazji skrzynka? Dobra, nie pytam.
A ta skrzynka się chyba nie odnawia? Wydaje mi się.
No tak. Odnawia się.
A nie, odnawia się, bo jedna się odnowiła.
Ej, odnawia się, odnawia się! What? Farma kasy. Farma kasy, prawdziwa.
Odnawia się, ale no mało, tak jakby. Ile kosztuje następna kraina z ciekawości?
Ja mam farmę kasy. Pa, jaką mam farmę kasy. Dobra, idę do kolei.
No idę do
Co się dzieje?
siedemdziesiąt pięć koła. Bez sensu.
Ja pokonam twoją grę.
Ale to i tak jak wyjdziesz i wejdziesz, to to tracisz chyba.
O nie! No wiem, ale, ale smutno mi, bo ten, bo yy, nie ma tu skrzynek na tym worldzie, na którym jestem. Ły, to idę się cofnąć.
No dawać mi kasę, ja chcę już iść do głupiej nowej krainy. Czemu ja tylko skrzynki rozwalam? To jest bez sensu.
I tej gry się nie da przejść, bo ten, bo to się nie zapisuje najgorzej.
No bo to jest taka jakby minigierka, bo to nie jest taki zwykły.
Czemu?
Chyba że przetestujemy może jeszcze lub... Ale ja wolę nie testować, bo na razie... No po prostu ile my tu już nagrywamy. Dobra, jeszcze tak z gdzieś parę minut. No i widzowie ogólnie to link będzie w opisie, więc jak chcecie, możecie spróbować własnych sił. Można spróbować własnych sił, jak ktoś by chciał.
Ej,
Można spróbować własnych sił tym, że... Co to jest za save dziwny? Nie, ja chyba robię, jak rozw- będę mieć tą krainę, ja chyba robię rajda na ten save. No, kolejna skrzynia. Brakuje mi dwa K. Już mi prawie tylko brakuje. O, kolejny.
piętnaście milionów? Ale nie mam, bro. Czemu nie mam hoverboarda? Nudzi mi się, za wolno chodzę.
Ej, to jest epic, bo tu, bo to nie, nie zużywają się monety, jak kupujesz krainy. To jest epic.
Wiem właśnie, ale najgorsze jest to, że nie dodałeś admina, bo ja, ja jestem taki wolny i mi się to nie podoba.
Co jest?
A ja możesz tu zrobić cięcie i dodać admina? Please.
No to ty też będziesz musiał wyjść z gry.
No też wyjdę. Wiem, że się nie zapiszę, ale będziesz mnie tepał na jakieś krainy. Będziemy wszyscy i, i pokażemy wszystko ludziom.
Na razie nie chce mi się admina dodawać.
Wszystko to jest. To easy jest.
Dodam później po odcinku, no.
No dobra. Sami zobaczymy, co jest na końcu.
Najbardziej jest fajne to, że tutaj ci nie zabiera, za każde przejście ci kasy nie zabiera. To jest najlepsze.
Wiem.
To jest fajne, bo za każde przejście ci nie będzie zabierać tych. Ja idę znowu na skrzynki i czekam na safe.
Mi się tej
Ale ten safe ma H P po prostu, tylko no on się zgliczował, tak jakby no on jest za duży i nie widać tego.
wiem. Za duży save zrobię.
Jak ktoś mi się mnie zapyta, czy mogę mu jakąś grę zrobić, na przykład taką po prostu minigierkę, żeby pograć ze znajomymi, to ja mogę zrobić, bo ja no potrafię robić gry na Robloxie i to bardzo profesjonalnie.
Wiem.
Jeśli ktoś by chciał poradnik, jak taką grę zrobić, to nie wiem, czy zrobię, bo to jakby ja nie pamiętam, którego itemów używałem jakich, a tam jest po dwadzieścia itemów z tej serii, to jakby nie z tej serii, tylko po prostu tego typu wyszukiwania. No więc nie wiem, ale jak ktoś chce jakąś grę, żeby se pograć ze znajomymi, to może po prostu wejść na mój profil lub no po powiedzieć mi, żebym mu jakąś zrobił. Bo w sumie,
Mam grać w moje gry.
bo ja mogę w sumie, no, robienie gier dla mnie jest łatwe na Robloxie. Nie po to się uczyłem, no w sumie się nie uczyłem, ale za drugim razem robienia gry mi wyszła jakaś taka fajna. Shrink. Fuse.
Ciebie.
Shrink. O, tu jest. Ja robię ciągle rajda na te skrzynki i na sejfy X D. Ciągle rozwalam sejfy i skrzynki.
Się dostać do tej skrzynki dużej. Co to jest Heavy Gems? A no to są gemy. Mam gemy, na szczęście mogę to kupić. Co? Co się stanie, jak rozwalę?
Nie wiem, ja widzowie chyba robię i cięcie i jak przejdę do następnej krainy, to odpauzowuję. To widzimy się za, za parę minut. Dobra widzowie, to jeszcze wykopię ten save i będę kończyć odcinek. Tak mówiłem, link, bo to jest minigierka, a nie gra taka zwykła, że się zapisuje, tylko to jest minigierka, bo tu właśnie się monety nie zapisują, więc jak jeszcze to przetestujemy i ja może wejdę i wyjdę.
W ogóle.
Hmm, no i zobaczmy, czy to zapisuje. China, Pet Simulator B. China.
Zapisuje się!
Co?
Wow!
A, widzowie, no.
Dodaj teleporter, bo X D teraz się nie cofnę, nie. Po ile były te jaja tam?
Dobra, widzowie, i także no to jest tyle. To byłoby na tyle z tego odcinka. Jak widzicie, gra się sprawdziła. Wszystko się zapisuje, więc jeżeli ktoś chce w tą moją minigierkę pograć, to zapraszam i do następnego odcinka.
No.
No, pa, do następnego.